Witam panowie i panie, z tej strony Imir. Dzisiaj porozmawiamy sobie, jak zwykle, wow, o Counter-Strike'u 2, patchu do Counter-Strike'a 2 i tak dalej. Generalnie ostatnio dzieją się dosyć ciekawe rzeczy, moim zdaniem. W sensie nie do końca rozumiem, co Valve robi tymi dziwnymi patchami, ale coś próbują. Popatrzcie, jesteśmy na naszym Discordzie, mamy tutaj bota SteamDB, jeszcze blog Activity, jak ktoś chce, to jest akurat autorski bot, także zapraszam, link w opisie do Discorda. 7.11, 19:36 naszego czasu oczywiście, wyszedł jeden depot, jak widzicie jest publiczny, czyli już jakby jest to wersja, która trafiła na serwery. Tu zaraz sobie przeczytamy oczywiście, co się podziało na tym SteamDB trackerze. Ale o dziwo, też o 23:58 naszego czasu wyszła kolejna aktualizacja. I to jest według mnie dosyć ciekawe. Potem oczywiście przerwa, totalna cisza radiowa, ciekawe bardzo. Także przeczytajmy sobie pierwszego commita. No tak, no to jest co czytać, to jest dosłownie tyle. Dwa pliki zostały zmienione, build został zmieniony z tego co widzimy po prostu, klient wersja, no czyli po prostu build został zmieniony. To jest dosłownie tyle. Drugi sprawdzałem, nie będę ukrywać, jest troszeczkę ciekawszy, nie oszukujmy się, też bez szału. Głównie został dodany komunikat Network Disconnect Kicked Insecure Client. No i teraz tak, żeby szybko wam powiedzieć, co to jest Insecure Client. Insecure Client to po prostu jest taka komenda do parametru startowego. Wiecie, klikacie sobie prawym Properties i tutaj możecie, no ja tu mam pełno syfu, bo się bawiłem różnymi rzeczami, ale dopisujecie kreska insecure, jak widzicie. I wtedy trafiacie do takiego bezpiecznego trybu, który możecie sobie tak naprawdę wszystko robić, czyli możecie sobie teoretycznie odpalić cheaty, możecie sobie, nie wiem, potestować jakieś komendy różne, jakieś, nie wiem, mody, jeżeli modujecie, to właśnie było bardzo przydatne w CS GO, przynajmniej do modowania. Nie dostaniecie VAC bana, bo VAC ban jest po prostu w tym trybie wyłączony. Ale czekaj, czekaj, masz darmową skrzynię do otworzenia co dosłownie jeden dzień, wystarczy, że wejdziesz na stronę podaną w opisie, a przy okazji użyjesz mojego kodu IMIRR. Przy dużym szczęściu możesz wydropić nawet taką AWP Hyper Beast lub Aquamarine Revenge. Jeśli nie jesteś jakimś super fanem tych skinów, to możesz je ewentualnie wymienić na jakiś inny, ładny w Exchangerze, albo spróbować swoich sił w Case Battle. Pamiętaj o tym, aby użyć mojego kodu IMIRR, który daje ci 2,10 oraz 10% oraz o tym, iż strona jest przeznaczona dla osób powyżej 18 roku życia. Jeszcze w Counter-Strike'u Global Offensive, jak dobrze pamiętam, to pokazywał się komunikat, jak od razu odpaliliście ten tryb. Teraz jak próbujecie wejść na jakikolwiek serwer, to pojawia się wam taka po prostu wiadomość, że jesteście zalogowani, a raczej jesteście na wersji Insecure. No macie tutaj po prostu napisane, co ja wam będę czytał. I dlatego bardzo dziwi mnie ta zmiana, że dodali ten komunikat, który pokazuje, że ktoś jest na Insecure kliencie. Zastanawiam się czemu, no bo chyba jedynym sposobem, tak mi się wydaje przynajmniej, żeby wbić na ten serwer, no to po prostu ktoś musiałby najpierw wejść do meczu, wyjść, dopisać tę komendę i dopiero wtedy wejść i dopiero wtedy pojawiłby się chyba ten komunikat na serwerze, chyba że to jeszcze jest też na serwerach społecznościowych, ale no nie wiem, ciężko w sumie powiedzieć, szczerze powiedziawszy. Ciekawe, że dodali ten komunikat, w sumie spoko. Tutaj widzę, że chyba z tego co ja rozumiem zmienili po prostu formatowanie tekstu, nie wiem czy to jest jako nowa linijka, tak mi się wydaje, że może tak być, chyba że to jest po prostu końcówka i zaczęcie nowej linijki, nie wiem, nie mam pojęcia.
Ale to dodali. No i tak oprócz tego, no to chyba nic ciekawego, przynajmniej z mojego punktu widzenia, bo się na tym jakoś nie wiadomo jak. Niestety nie znam, żeby to czytać, no ale tak to wygląda. O i dodali jeszcze, widzę, komunikat, że jak wejdziecie na serwer, to wam się pojawi ten komunikat, który po prostu pojawia się w momencie, kiedy próbujecie wbić na serwer, co nie, jak macie tego Insecure Mode'a. Także jeżeli chodzi o aktualizację, to chyba tyle, nic ciekawego szczerze się nie pojawiło, ale wraz z aktualizacją tego siódmego na Anciencie pojawił się fajny glitch, Styko tutaj pokazał, już wam pokazuję, jak to wygląda. Generalnie o co chodzi w tym glitchu? Chodzi o to, że ze spawna TT dosłownie z respa możemy sobie po prostu skanować z AWP. Jak widzicie na załączonym obrazku, zaraz tutaj Styko pokażę, postrzela sobie, o, nie weszło. O, i kurczę, tak to wygląda, że można sobie na spokojnie po prostu <laughs> zabić.
I think this map is.
No jest, kurczę, totalnie śmieszne to, że można kogoś zabić po prostu z respa TT. No i widzę, że jedna osoba w ogóle w komentarzach napisała, że jeżeli jesteś szczęściarzem, no to po prostu możesz kogoś zone-hitować, a jeżeli nie, no to zadaje około 50 dipsa ten śmieszny skan, który no w sumie nie powinien w ogóle nic zadawać. Możecie sobie swoją drogą właśnie pozycję ustawić i perfekcyjnie strzelić w taki sposób, żeby po prostu sprawdzić, jak to działa. Oczywiście przy tym też trzeba bota ustawić. No i to jest totalnie śmieszne, że taki bug jest i naprawdę do teraz się dziwię, że na mapach nie jest ustawiona jakaś flaga. Wydaje mi się, że dałoby się to ogarnąć po prostu w Hammerze, żeby po prostu jak są jakiekolwiek ściany i osiągają jakiś dłuższy dystans, to żeby nie zadawały tyle dipsa, bo no kurczę, to jest dosłownie cała mapa przeskanowana i zadaje tyle dipsa jeden taki długi skan. Kurczę, no na żadnej mapie chyba, przynajmniej mi się nie kojarzy, możecie mnie poprawić w komentarzach, jeżeli się mylę, ale wydaje mi się, że na żadnej mapie nie powinno po prostu być takiego skana długiego. Nie ma chyba żadnego takiego długiego skana, bo po co i by miał być, co nie? Jakby rzadko raczej takie rzeczy się wykorzystuje. Trochę mi się to kojarzy w ogóle z tym Vertigo skanem, jak można było na spawnie TT przeskanować TT-ków, jak wybiegali, jak dobrze pamiętam, na A. Tak to wygląda. Kurczę, no śmieszne, śmieszne, że takie skany są możliwe. No mam nadzieję, że coś ogarną w końcu z tymi skanami, żeby to się po prostu co każdy patch nie pojawiało, jak coś zmieniają na tych mapach, no to jest porażka. Takich ciekawostek jeszcze to widziałem to akurat na bieżąco, bo sprawdzałem. To się stało mniej więcej wtedy, kiedy właśnie mieliśmy te aktualizacje do Counter-Strike'a 2. Te takie dziwne dwie. Stało się to, że strona newsowa Counter-Strike'a 2 nie działała i właśnie można było kliknąć View Blog Archive po prostu i to chyba nawet nigdzie nie przenosiło, z tego co pamiętam. Także no już teraz strona normalnie działa, bo nawet pokazywałem ją tam wam wcześniej na materiale. Ale to dosyć dziwne, że w sumie nie działała, nie wiem, co oni mogli zmienić na tej stronie. Swoją drogą nie wiem, czy zauważyliście, ale o dziwo, taka ciekawostka, nie żeby były jakieś kurcze teorie z tym związane, ale zobaczcie, jak są opisywane tym grubym białym fontem te patchlogi, a ten ostatni patchlog jest napisany Counter-Strike 2 Update. Trochę dziwnie to zrobili, bo wszystkie inne były tak opisywane. Nie mam pojęcia, czemu tak zrobili, ale akurat wyjątkowo ten najnowszy patch, który jest opisany oczywiście, no to jest opisany w taki sposób. Może to i lepiej, bo Chyba ze względu na strefę czasową były po prostu źle opisywane i jakby dla nas najważniejsza jest ta data na samej górze, więc spoko, że ta, tylko ta na samej górze. Swoją drogą dziwnie to wyglądało, że ta data była na dole, a później na górze, co nie? Bardzo dziwnie to wyglądało, ale tak było. Z ciekawych rzeczy też 7 zaktualizowana została Dota Underlord, czyli gra, która z tego co pamiętam była prekursorem TFT w LoLu. Kto gra, ten gra i wie, o co chodzi, kto nie wie, ten <laughs> trudno, ale no jest to po prostu alternatywny tryb, można powiedzieć, do LoLa. Można to w sumie zaliczyć też prawie pod osobną grę, no to jest Battle Chess po prostu. No i dostała ona update'a, to jest mega ciekawe, bo jak widzicie, no kurczę, w tę grę gra w piku 1500 osób, bo no nie dostaje po prostu update'ów. W sensie, z tego co ja pamiętam, to jak wyszedł TFT, no to popularność tej gry mocno spadła i ludzie byli mega nahypowani na po prostu ten tryb, ten Battle Chess, bo bardzo ludziom się podobał. Ja nie jestem jakimś nie wiadomo jakim fanem tego gatunku. Trochę sobie pograłem i w Dota Underlords, i w TFT, mniej w Dota Underlords akurat, ale no szkoda, że nie wspierali tej gry dłużej, bo wydaje mi się, że ona mogłaby się fajnie sprawdzić i byłaby to potencjalnie pierwsza gra, która mogłaby być na silniku Source'a 2 na telefon, no bo ona, z tego co pamiętam z leaków, właśnie miała być na telefon, a już abstrahując od tego, no to idealnie by się nadawała na telefon po prostu, bo można by było uprościć grafikę, sterowanie jest dosyć proste i nie byłoby żadnego problemu, żeby puścić ją na telefon pod tym względem, że po prostu nikt nie ucierpiałby, gdyby grał telefon kontra PC, nie? Jakby nikt nie byłby tutaj skazany na porażkę przez to, bo sterowanie byłoby praktycznie podobne. Także czego Valve nie zrobi, żeby nie wypuścić traina, nie mam pojęcia. Ja mam nadzieję, że ten train wyjdzie faktycznie tego 11 albo może i wcześniej. Także doczekaliśmy się po 3 latach update'a do Doty Underlords, ale dalej nie doczekaliśmy się jeszcze traina. Miejmy nadzieję, że niedługo się to zmieni i dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się już niebawem.